Paulina Brzeźna-Bentkowska, ósma na pierwszym etapie.
Pięknie to wygląda, cudownie to wygląda.
Jaki to był etap? Bardzo ciężki?
<laughs> No, etap okazał się bardzo ciężki, ale znowu nie tyle konfiguracja terenu była ciężka, bo ja lubię takie tereny, tylko no niestety pogoda troszeczkę osłabiła mój organizm.
Górale z futrzakami. Tego jeszcze nie graliśmy na wyścigach kolarskich. Ten obrazek pójdzie w świat, panie i panowie. Pierwsza liderka klasyfikacji generalnej ranking pierwszego wyścigu Tour de Pologne Women.
Pierwszą rundę jechało mi się bardzo dobrze. Myślę, że te premie górskie wygrane przeze mną no, potwierdziły to, że no, jechało mi się naprawdę dobrze.
Jolanda Neff, szwajcarska drużyna narodowa. No i chyba górale będą musieli pomóc z tym szampanem.
Wszystko było ok do momentu, gdy spadł ten rzęsisty deszcz.
Ja wiem, co robią kolarze, nie wiem, co robią dziewczyny z szampanem, tak więc to jest wszystko nowe dla nas.
Po prostu ja bardzo <laughs> chciałam, ale moje nogi nie chciały ze mną współpracować i ostatnie, no ostatnia runda, szczególnie od podjazdu pod ząb, a słodyczki to już po prostu umierałam.
Jolanda Neff, Szwajcaria, liderka Tour de Pologne kobiet, a zachowuje się tak, jakby robiła to na co dzień, jeśli chodzi o ten szampan.
Było no masakrycznie, no. Generalnie wszystko fajnie, tylko jakby nogi chciały ze mną <laughs> współpracować, byłoby dużo fajniej.
Jolanda Neff.
Ale walczysz tu o zwycięstwo na pewno.
Pięknie wygląda, wielkie brawa w Zakopanem.
Tak, jeszcze się nie poddałam, co prawda e, jak zobaczyłam tą wariatkę Jolantę, jak z góry się puściła, sobie myślę, Matko Boska, życie jej niemiłe, czy co?
Jolanda, gratulujemy, congratulations, thank you very much.
<laughs> Także odjechała nam na zjeździe na tej pierwszej rundzie, już tam w pewnym momencie miałyśmy ją blisko, ale no, dziewczyny nie bardzo chciały współpracować, żeby ten, e, tą ucieczkę skasować.
Przed nami dekoracja najaktywniejsza kolarka.
Jedynie do pomocy miałam Monikę, która próbowała to skasować. No podgoniłyśmy to do trzydziestu sekund, ale za chwilę to się znowu wszystko rozjechało. Także Jolka pojechała.
Przed nami kolejna dekoracja, klasyfikacja najaktywniejsza kolarka Lotto.
Próbowaliśmy dalej jakoś rozegrać wyścig, no ale no niestety, jak wcześniej już mówiłam, troszeczkę nogi odmówiły posłuszeństwa, ale mamy jeszcze jutrzejszy etap.
Tą kolarką jest Jolanda Neff, którą za chwileczkę
Nie wiem, czy będzie padać, czy nie
A nawet dwa.
zaprosimy na podium.
będzie. Tak, nawet dwa. Nie wiem, czy, nie, czy to będzie padać, czy nie będzie padać, ale no na pewno będziemy jeszcze walczyć.
The most active rider,
No prognozy są niby troszkę lepsze, że ma nie padać, ale tutaj to cały czas jest jednak znak
Jolanda Neff, Szwajcaria.
No,
zapytania, bo przestaje na chwilę i za chwilę znowu pada.
A koszulkę wręcza pani Magdalena Okulicz, Koszaryn, kierownik zespołu Eventów Lotto.
no, także wniosek z dzisiejszego wyścigu ja bardzo chciałam, ale no moje nogi nie chciały. No i
Na co trzeba zrobić, żeby tutaj nie, nie uczestniczyć w żadnej kraksie?
Najaktywniejsza kolarka Lotto,
Co, jak się pilnować?
trzeba ostrożnie jechać, trzeba no jechać z przodu, brać poprawkę na dziewczyny, bo, bo niektóre no szarżują trochę.
Jolanda Neff, reprezentacja Szwajcarii. Ona dzisiaj wzięła wszystko, co było do wzięcia zupełnie.
No ja też może troszeczkę tracę na, na tym, że zbyt ostrożnie jadę, ale już po dwudziestu latach ścigania nie mam ochoty na sam koniec się rozwalić. Także mm, tak, podziękuję, a co?
No to powodzenia życzymy.
Najbardziej aktywna.